Co się stanie, kiedy weteran serii Dying Light zagra w najnowszą część Dying Light The Beast na najwyższym poziomie trudności? Pewne jest jedno, będzie brutalnie. Spędziłem cztery godziny w Dying Light The Beast na precyzyjnym, chirurgicznym rozczłonkowywaniu zombie. Popisywałem się, wykonując śmiałe i perfekcyjne ewolucje Le Parkour. Ha, Dying Light The Beast to ja jestem bez... A, okej, dostałem w grze taki wpierdol, że do dzisiaj popłakuję w poduszkę wieczorami. Ale dzięki temu wiem jedno. Dying Light The Beast będzie brutalne. Tak brutalne, że czołówka tego odcinka powinna ociekać krwią. Mamy może efekt wybuchającego mózgu? Hej, witajcie, nazywam się Szymon Hed Liebert i jestem nowy na tym kanale. Normalnie możecie znać mnie z kanału Co za Podcast, gdzie rozmawiamy o grach komputerowych. Tak się złożyło, że ekipa To Znowu Oni zobaczyła nasz mały kanał i pomyśleli, fajnie chłop gada, zaprośmy go, niech coś pogada też na tym kanale. Firma Techland zaprosiła mnie i innych youtuberów oraz dziennikarzy na pokaz gry Dying Light The Beast, czyli nowej części swojej najważniejszej serii, która wychodzi w sierpniu tego roku. Dzięki temu mogłem zagrać w grę jakieś cztery godziny i nagrać wszystko, co zobaczyłem. Niestety, jak to zwykle bywa na pokazach, obowiązuje mnie ścisłe embargo, w którym twórcy surowo zabronili mi pokazywać glitchy. Ale wiecie co? Mam to gdzieś. Jestem rebeliantem. Żyję pod prąd. Pu, pu. Dlatego właśnie łamię embargo i pokazuję wam teraz top pięć glitchy z Dying Light The Beast jeszcze przed premierą. Numer jeden. Trzęsący się zombie. Numer dwa. Samochód grindujący po rurze. Numer trzy. Okej, wiecie co? Graliśmy oczywiście w niegotową wersję gry, ale na przestrzeni tych czterech godzin nie zdarzyło się nic, co tak naprawdę psułoby jakikolwiek istotny element gry. Skupmy się więc na tym, co jest ciekawego w The Beast i dlaczego po tym pokazie raz jeszcze światło mojego zainteresowania umierającym światłem nie umarło, tylko się od odrodziło. W samych założeniach w The Beast wracamy do postaci Crane'a, znanego z pierwszego Dying Light, który przez ostatnie lata był więziony przez niejakiego barona i robiono na nim groźne eksperymenty. W toku między innymi tych wydarzeń Crane nabawił się pewnej właściwości. Ma w sobie bestię, nad którą powoli traci kontrolę, ale dzięki której też potrafi wchodzić w tryb wściekłości, pozwalający mu masakrować wszystko dookoła. Jako ekspert od serii Dying Light wiedziałem, że chcę przetestować The Beast w najbardziej hardkorowej postaci, jakiej się da. Dlatego po rozpoczęciu pokazu wybrałem poziom trudności brutalny, a także imersywny tryb interfejsu. Ten poziom trudności oznacza, że zwykły zombiak może zabić cię w kilka sekund. Nie mamy paska życia przeciwników i naszej postaci, znikają niektóre znaczniki wskazujące drogę, więc w skrócie musimy opierać się bardziej na własnym instynkcie i wrodzonej, naturalnej zdolności do przetrwania w postapokaliptycznym świecie, którą oczywiście po wielu latach mieszkania na Śląsku posiadam. Kiedy wybierałem te ustawienia wśród deweloperów, którzy czuwali nad tym, żeby pokaz przebiegał w płynny sposób, rozszedł się szept przerażenia. Jednym z deweloperów okazał się Hubert Urbański, bo trzykrotnie zapytał mnie, czy na pewno chcę zaznaczyć tą odpowiedź. Odsuń się, twórco gry Umierające Światło Bestia, bo prawdziwa bestia siedzi tu w fotelu i zamierza zagrać w Umierające Światło Bestia w trybie brutalnym. Ja wiem, co robię. Tak powiedziałem, po czym powtarzałem walkę z jednym z bossów dwadzieścia pięć razy, trwało to ponad godzinę.
Ale wróćmy do początku, bo The Beast zaczyna się jak każda typowa gra Dying Light. Pojawiasz się na mapie i dostajesz do rąk najpotężniejszą broń w historii gier – zardzewiałą rurę. Robisz kilka kroków, pojawia się pierwszy zombiak i wtedy stajesz przed ważnym testem hydraulicznym. Uderzyć go prostą końcówką czy tą z kolankiem. Kolanko wybieracie, prawda? Błąd, zakradasz się i skręcasz mu kark. Od razu możecie zauważyć, że bestia rozgrywa się w nowych realiach. Zwiedzamy tutaj malowniczy park krajobrazowy znany jako Castor Woods i znajdujące się w nim murowane miasteczko. Wiecie, to jest takie sympatyczne miasteczko typu lodziarnia, skwerek, jakieś fajne zabytki, gnijące, ropiejące mięso walające się na ulicach. Warto tutaj dodać, że w logo tego parku krajobrazowego znajduje się bóbr, więc oczywiście nasz kolega Grzegorz Bubr Bobrek od razu przyznał grze laur jakości. Nadrzędną strukturą wydaje się to, że Crane podąża tropem tak zwanych chimer, jakichś super zmutowanych zombiaków, które posiadają specjalne właściwości, po to, żeby je zabijać i wyciągać z nich właśnie te właściwości. Ten pomysł na oś rozgrywki wydaje mi się całkiem ciekawy. Z drugiej strony powoduje to pewną obawę, bo walki z bossami nigdy nie były silną stroną Dying Lightów. W The Beast miałem okazję walczyć z trzema bossami: kosiarzem, defektem i mgłą. I teraz do mnie doszło, że to są prawdopodobnie po prostu nazwy kapel metalowych. Chociaż walki z kosiarzem i defektem były wykonane spoko, tak naprawdę było to coś, czego się spodziewałem, bo to takie duże, powolne zombie, które wykonują jakieś niby zaskakujące, ale jednak bardzo przewidywalne ataki, więc cała walka opiera się na tym, że robimy uskok, zadajemy dwa ciosy, robimy uskok, zadajemy dwa ciosy. Pewnie rozumiecie, o co chodzi. Dopiero walka z trzecim bossem, mgłą, który znajdował się we mgle na bagnach, była jakimś takim powiewem świeżości. Mgła jest przeciwnikiem, który kojarzy się bardziej z takim klasycznym bossem właśnie z Soulsów, bo wykonuje ataki o różnym tempie, zmieniając co jakiś czas swoją taktykę. Może atakować nas z odległości, potrafi znikać we mgle, żeby nagle na nas wyskoczyć, wskakuje na głowę przyzwanego zombiaka i wykonuje też taki dość przerażający, kiedy pierwszy raz go widzimy, atak, w którym wściekle biegnie po ziemi, żeby w ostatnim momencie na nas wyskoczyć. Repertuar ataków tego bossa jest więc bardzo ciekawy, chociaż sam poziom wykonania i precyzja tej walki na pewno nie była czymś w rodzaju Soulsów, bo zdarzały się tutaj jakieś niedokładności, jakieś obrażenia, które dostajemy, mimo że ich się nie spodziewamy, ale mimo wszystko wspominam tą walkę całkiem nieźle, jak na fakt, że zginąłem w niej dwadzieścia pięć razy i pokonanie mgły zajęło mi dosłownie sześćdziesiąt minut. Mógłbym zrzucić to na to, że grałem na trybie brutalnym, na najwyższym poziomie trudności, że może miałem za słaby sprzęt, tak czy inaczej ten poziom wyzwania raczej mnie zainteresował niż zniechęcił. Jeżeli tej grze udałoby się zastosować taką różnorodność bossów, no to rzeczywiście będzie to wyzwanie. Jeżeli nie, no to walki z bossami będą dość nudne, ale na szczęście walki z bossami były tylko jednym z małych elementów Dying Light The Beast. Pomiędzy nimi odnalazłem to, za co zawsze kochałem serię Dying Light. Możliwość wykonywania akrobatycznego tańca le parkour oraz oczywiście walka zombie, w której premiowany jest spryt i naturalne zdolności przetrwania.
Brutalny poziom trudności. Czemu ja to kur... wybrałem? Bo jeśli miałbym spróbować określić, za co uwielbiamy Dying Light, są tutaj dwa kluczowe elementy. W dzień eksplorujemy ciekawy, niebezpieczny świat, gdzie walka z zombie czasami jest koniecznością, ale częściej elementem jakiegoś taktycznego myślenia. W nocy gra zamieniała się za to w survival horror, w którym walczyliśmy z przerażającymi, super dopakowanymi zombiakami, przez co jeszcze bardziej chcieliśmy unikać walki. W tej bazowej, premierowej wersji Dying Light dwa ta równowaga została zmieniona. Noc była znacznie łatwiejsza, a za dnia zamiast zombie częściej walczyliśmy z ludźmi. I tu od razu jest inaczej, bo po pierwsze The Beast wraca do koncepcji przerażającej, trudnej nocy. Grałem w nocy tylko przez chwilę na tym pokazie, ale było to tak hardkorowo, jak zapamiętałem to z jedynki. Wszelkie próby chojrakowania i na przykład zmierzenia się z tym nocnym zombie spełzły na niczym. Tak chciałem eufemistycznie powiedzieć, po prostu dostałem po mordzie. Co istotne, gra upraszcza wiele elementów i mechanik dwójki. Z punktu widzenia eksploracji najważniejsze jest to, że The Beast rezygnuje kompletnie z paska wytrzymałości. Dzięki temu w The Beast jest sporo więcej swobody w tej eksploracji. Spróbowałem tutaj na przykład odblokować jakąś opcjonalną dodatkową kryjówkę i spędziłem kilkanaście minut szukając odpowiedniego wejścia do tego miejsca, rozwiązaniu zagadki w środku, bo trzeba było tam podłączyć pewne generatory, oczyszczeniu tego miejsca z zombie, no i później aktywowaniu ultrafioletowego światła, które odstrasza zombiaki. Znajduje się ono dla bezpieczeństwa za mną też, bo wiecie, nigdy nie wiadomo. W grze nadal znajdują się specjalne ciemne strefy, do których możemy wejść, żeby znaleźć lepszy sprzęt, ale z tego co zauważyłem, nie ma prawie w ogóle tych momentów z dwójki, gdzie na ekranie pojawia się licznik mówiący nam, że w tym miejscu jest specjalna wersja wirusa, więc musisz użyć jednego z pięciu różnych wersji grzybów do tego, żeby zresetować ten licznik. I co ważniejsze, na ulicy nie spotkałem ani jednego człowieka, który chciałby zrobić mi krzywdę. Koncentrujemy się ponownie na walce z mniejszymi, większymi zombiakami w różnych konfiguracjach. Dzięki temu wszystkiemu w The Beast znowu czułem się jak w pierwszym Dying Light, gdzie powoli, swobodnie eksploruję różne ciekawe zakamarki miasta, a kiedy widzę grupę zombie, to zaczynam kombinować, co z nimi zrobić. Czy stanąć z nimi do walki, czy to się w ogóle opłaca, bo wiecie, Dying Light jest trochę jak Super Mario. Możesz zabijać wrogów albo omijać ich, skacząc im po głowach. Na tym najwyższym, brutalnym poziomie trudności ten zmysł taktyczny podkręcany jest do maksimum, bo z jednej strony musimy nieustannie szukać zasobów i upewniać się, że mamy wystarczająco bandaży, jakichś dodatkowych narzędzi. Z drugiej strony chcemy wykorzystywać otoczenie i te narzędzia do tego, żeby jak najefektywniej eliminować zombie w bezpieczny sposób. W The Beast ponownie zauważyłem coś, za co tak bardzo lubię Dying Lighta, czyli to, że nie staję do walki z zombie po prostu trzymając tą zardzewiałą rurę czy łopatę i po prostu atakując ich jeden po drugim, tylko zaczynam wykorzystywać taktycznie otoczenie, na przykład skakując na niewielki murek albo zbiegając po schodach, w nadziei na to, że zombie o ten murek się potknie i sam rozwali sobie ten głupi ryj. No i wreszcie cały czas robiąc to musisz uważać na to, czy jakieś dodatkowe zombie nie zainteresowały się tym wszystkim, bo na tym brutalnym poziomie trudności w Dying Light The Beast sytuacja potrafi eskalować w przeciągu dwóch sekund. Swoją drogą tak, w grze można skorzystać z łuku, trzeba go sobie samemu w fabule wystrugać. Jest też, co ciekawe, broń palna, ale w dalszym ciągu jest to trzymane w ryzach, bo w tym krótkim czterogodzinnym demie zdobyłem raz jeden pistolet, wystrzelałem z niego w trzydzieści sekund całą amunicję i nie znalazłem żadnej innej amunicji.
Pojawiła się tam co prawda broń palna, bo w jednej scence postać poboczna osłania nas z karabinu z wieży, a w innej scence możemy zwrócić uwagę na specjalną strzelbę jednej postaci w kryjówce, ale tej broni palnej wydaje się, że będzie niewiele. Najważniejsza będzie więc rura, spryt, no i bandaże. Poza bandażem przydaje się jeszcze jeden medyczny środek. Tak, ciasteczka. Pokażcie tą scenę swojemu lekarzowi, kiedy narzeka na wasz poziom cholesterolu. Jak to mam nie jeść ciasteczek? Przecież one leczą. Mówiłem o tym, co podoba mi się w Dying Light'cie i że Dying Light The Beast zawiera te elementy, ale jest jeszcze trzecia ingredencja tej serii, o której nie powiedziałem, czyli coś, co można określić bardzo prostymi słowami. Narracja organiczno-emergentna. Czyli mówiąc inaczej to, że dzieją się absurdalnie głupie rzeczy. Niech przykładem będzie to, że w The Beast znajdują się takie losowe scenki, w których jakiś N P C prosi nas o pomoc. Przebiegając przez miasto podczas rutynowego zbierania zasobów, zobaczyłem właśnie taką postać i zrozumiałem, że muszę mu pomóc. Zombiak zabijający biednego N P C-a nie na mojej warcie. Dlatego zadziałałem instynktownie i wyskoczyłem, żeby wykonać kopniak w locie, aby odrzucić zombiaka i ocalić tego człowieka. Pech chciał, że kopnąłem ich obu, zombiak poleciał, ale ocalały też i wykonując salto w powietrzu niefortunnie zahaczył o pobliski murek, przez co odpadła mu głowa. Czekaj, chyba nikt tego nie widział. Dobra, tu ją schowamy. Pamiętajcie, że jak ktoś woła o pomoc, to trzeba mu pomóc. <clears throat> Być może nie widziałem tutaj moich ulubionych kolców, na które można wkopywać zombie, ale były samochody pułapki, wybuchające butle z gazem, czy chociażby ogromne zombiaki wymachujące jakimiś maczugami, które też można wykorzystać do zabijania mniejszych zombie. Nie wiem dlaczego, ale inicjowanie takich scen powoduje u mnie jakieś zdrowe procesy chemiczne w mózgu. Po prostu cieszę się. Moja ulubiona taktyka niezmiennie to zbieranie jakichś zombiaków na dachu po to, żeby właśnie wykopywać je kopniakiem z wyskoku, który zamienia te zombie w Tupolewa T U sto pięćdziesiąt cztery. To znaczy niby leci, ale jednak głównie spada. A skoro jesteśmy przy zombie, najciekawszy zombiak, jakiego widziałem w Dying Light The Beast, prawdopodobnie będzie to ten włóczęga Biwakowicz z charakterystycznym plecaczkiem. Zaraz. Chwileczkę. O mój Boże! Włóczykij, to ty? Wygnali cię z Doliny Muminków na dobre? Być może jedynym punktem, o którym mógłbym się tutaj przyczepić, jest to, że wykonywanie niektórych z tych ruchów jest zamknięte za drzewkiem umiejętności. Jest to taki dziwny efekt, że wchodząc do tej gry, do The Beast, mam już pewne przyzwyczajenia odnośnie tego, jak gram, jakie skille wykorzystuję, ale te skille są znowu zablokowane. Wydaje mi się, że taki Crane, kur... chłop zabił tysiąc pięćset zombie, taką technikę jak kopniak z wyskoku to powinien już znać. Umówmy się jednak, takie są realia gier, trzeba zbudować jakiś system i to nawet nie po to, żeby zbudować jakiś, nie wiem, content na wiele godzin, ale też po to, żeby uczyć nowych graczy tych umiejętności. Kiedyś mój dobry przyjaciel i wielki myśliciel, magister politologii Mateusz Araszkiewicz ukuł taką ciekawą frazę. Siedząc przy kominku zasępił się nad książką i powiedział do mnie: brutalność w grach cieszy. Walka z zombie od zawsze była ciekawą przestrzenią do eksploracji tego tematu i Dying Light The Beast doskonale o tym pamięta. Odcinane kończyny? Rozkwaszane czaszki?
Wypadające jelita? Mam wrażenie, że brutalność w The Beast została jeszcze bardziej podkręcona, bo dosłownie sto pięćdziesiąt razy widziałem mózg zombiaka, z którym walczę, po tym jak szpadlem łopaty odciąłem mu górną część czaszki. Ciekawe jest to, że z rozmowy z jednym z producentów dowiedziałem się, że Techland prowadzi rozmowy z kilkoma uczelniami medycznymi, żeby wykorzystywać grę na zajęciach dla studentów z anatomii. Wydaje mi się, że od strony designerskiej The Beast stara się podpiąć każdy jeden nowy element właśnie pod to, żeby gra była, z braku lepszego określenia, mięsista, w wersji dla wegetarian bakłażanowa. Przede wszystkim ten nowy tryb bestii to nic innego jak po prostu Berserker Mode, w którym wściekle okładamy zombie, pojawiają się specjalne animacje urywania im głowy, rozrywania ciał i rozrzucania ich. Ale wiecie, co jeszcze w grach cieszy? Rozjeżdżanie zombie samochodem, bo po świecie gry możemy jeździć pick-upami. Model jazdy jest taki, że już po pierwszym zakręcie całkowicie go przyswoiłem i zacząłem czuć się, jakbym grał w symulator rajdowy. Symulator rajdowy, w którym rozjeżdżasz zombie. I ocalałych, bo jak odkryłem, analizując nagrania z pokazu, podczas mojego przejazdu zabiłem kolejnego ocalałego, który prosił o pomoc. Sorry. Ej, to ja, polski Tadao the Crazy. Nie miałem okazji może jeździć dużo po mapie, ale wydawało mi się, że ścieżki, które widziałem, są raczej wąskie. Mamy też G P S, który nas prowadzi dosłownie do celu. Wbrew pozorom taki zamknięty projekt wydaje się mieć bardzo konkretny cel. Możemy skupić się właśnie na rozjeżdżaniu zombiaków. W tym sensie samochód jest niezwykle potężną bronią, bo w porównaniu do zardzewiałej rury potrafi skosić dziesiątki przeciwników. I samo to koszenie jest bardziej satysfakcjonujące niż koszenie trawników, yy, które jest dość nudne. Koszenie zombie jest fajne. Ten samochód nie jest jednak wszechmocny. Po jakimś czasie się psuje i po prostu wybucha. Musimy sobie znaleźć wtedy inny pojazd, po prostu szukając na mapie jakiegoś innego miejsca. Tak czy inaczej to jeżdżenie dołożyło kolejną ważną cegiełkę do struktury narracji organiczno-emergentnej. Czyli w sensie były momenty, w których wydarzało się w tym samochodzie dużo absurdalnych rzeczy. To, jak zombiaki wypadają sprzed maski w górę, po prostu wylatując w powietrze, jakby chciały dogonić Sławosza Uznańskiego. Ta jedna sekwencja przejazdu samochodem była po prostu cudowna. Jechałem jakąś krętą drogą, rozjeżdżając zombie i N P C-ów. W końcu dojechałem do celu mojego misji, gdzie było takie rondo, więc zacząłem driftować po tym rondzie, rozjeżdżając zombie, aż w końcu samochód się zepsuł, więc mój bohater z niego wyskoczył i jeszcze odwracając się zdążyłem zauważyć, że pick-up w tle wybucha, rozrzucając pozostałych zombiaków. Z całą odpowiedzialnością mogę sparafrazować słynne hasło i powiedzieć, że brutalność samochodowa w grach cieszy. Tak oto dochodzimy do podsumowania tych wrażeń. Oczywiście wchodząc w kolejną odsłonę Dying Lighta mamy pewne przyzwyczajenia i oczekiwania, ale także obawy. Chociaż Dying Light dwa bardzo mi się podobało i grałem w niego naprawdę sporo, Miałem takie poczucie, że niektóre pomysły nie do końca tam działają. The Beast dwa, rezygnując z niektórych z nich, właśnie powraca do tej bardziej bezpośredniej, agresywnej rozgrywki. Tym bardziej, że odpaliłem The Beast na najwyższym poziomie trudności i w trybie imersywnym. Nie ma tutaj paska życia przeciwnika, nie ma jakichś łatwych podpowiedzi, wrogowie są przepotężni i potrafią cię zamordować jednym atakiem. To jest prawdziwie pierwotne doświadczenie. Tylko ty, zardzewiała rura, paczka ciasteczek i apokalipsa. Miałbym pewne obawy wobec Dying Light The Beast, bo chyba takim najbardziej skomplikowanym elementem jest skupienie się właśnie tej fabuły na walce z bossami. Tak jak już mówiłem, dwóch z nich było dość statycznych. To byli bossowie, których spodziewałem się po Dying Light. Trzeci boss, Mgła, mimo że technicznie nie był perfekcyjny, był przynajmniej czymś innym, czymś ciekawym. Jeżeli udałoby się utrzymać taką różnorodność, no to wtedy rzeczywiście będzie miało to sens. Mógłbym skupić się na jakichś mniejszych elementach, które mi trochę przeszkadzały, trochę o nich wspominałem, ale w takim ogólnym sensie wrażenia z The Beast w trybie brutalnym były naprawdę świetne. Tak, gra będzie naprawdę brutalna. W sensie takim, że będą urywane głowy i wystające mózgi, że będzie jakieś wyzwanie dla osób, które go oczekują i że w tej rozgrywce będzie pewna mięsistość, że to będzie po prostu mocne. A jednocześnie nadal będzie w tym pewna poetyka Dying Lighta, dzięki której możesz stworzyć tak perfekcyjne sceny, jak to, co przydarzyło mi się podczas walki w kościele w The Beast, gdzie odciąłem głowę zombiakowi, a ten zrobił piruet i z gracją usiadł na ławce. Bardzo kulturalnie. W tym wszystkim nie komentuję sprawy fabuły, N P C-ów czy cutscen, czy questów. Robiłem parę z nich, wydawały się w miarę ciekawe, ale żeby to ocenić, to będzie trzeba pograć więcej. Dowodem na to, jak bardzo podobało mi się The Beast, niech będzie to, że po powrocie z tego pokazu zainstalowałem Dying Lighta jeden i dwa, żeby jeszcze sobie trochę pograć. Także co mogę powiedzieć, Techland, dajcie pograć więcej, bo rura mi rdzewieje. Znaczy, już była zardzewiała na początku. Yy...